Umiłowany Boże, w tej chwili ciszy i spokoju zbliżamy się do Ciebie z pokorą i wdzięcznością, szukając schronienia w Twojej obecności. Na koniec tego dnia oddajemy się Tobie, ufając Twojej wiecznej miłości i Twojej niezawodnej ochronie. Prosimy Cię, Panie, abyś udzielił nam pokoju, który tylko Ty możesz ofiarować, głębokiego pokoju, który koi nasze dusze i przygotowuje nasze serca na regenerujący odpoczynek. W tym świętym czasie pragniemy się zrelaksować i pozwolić sobie odczuć towarzystwo Boga Wszechmogącego, który nigdy nas nie opuszcza i zawsze jest u naszego boku. Zapraszamy Twojego Ducha Świętego, aby poprowadził nas do naszego wnętrza. Pomóż nam skupić uwagę na naszym oddechu, żyć w pełni naszego istnienia, czując każdą emocję, która w nas mieszka, obserwując nasze myśli bez osądu i lęku. Zapraszamy Cię do poświęcenia całej swojej duszy tej świętej chwili. Proszę, bądź obecny od początku do końca filmu, nie tylko po to, by wyrazić swój szacunek, ale także by otworzyć drzwi swojej duszy, przyjmując łaskę i pokój Boży. Nie zapomnij podzielić się tym filmem ze swoimi bliskimi, aby razem przyjść do Boga. Życząc sobie nawzajem i wszystkim dobrej nocy, spokojnego snu w Jego kochających ramionach. Chcemy oddychać świadomie, żyć teraźniejszością, czuć każde uderzenie naszego serca i być świadkami Twojej obecności w głębi naszego jestestwa. Ty, który jesteś naszą siłą i naszym pokojem, prosimy Cię, abyś tej nocy napełnił nas swoim światłem, abyśmy mogli odpoczywać w pokoju, odnowieni w Twojej miłości i gotowi obudzić się z wdzięcznością i nadzieją. Dziękujemy Ci, Panie, za ten moment intymności z Tobą i za możliwość odpoczynku w Twoim opiekuńczym uścisku. Umiłowany Boże, gdy zbliża się koniec tego dnia, padam przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności i nadziei. W tej chwili spokoju oddaję Ci całe moje jestestwo i ufam Twojej nieskończonej dobroci i miłosierdziu. Dziś, gdy moje ciało odpoczywa, wiem, że Ty swoją miłością i mocą odnawiasz moje siły, przywracasz moje zdrowie i napełniasz moją duszę pokojem, który tylko Ty możesz dać. W tej spokojnej godzinie poddaję się Twojej woli i pozwalam, aby Twoja nieskończona obecność zamieszkała we mnie, rozpraszając wszelkie troski i myśli, które mogłyby zakłócić mój odpoczynek.
Niech mój umysł znajdzie spoczynek w Tobie, a moje ciało całkowicie zrelaksuje się w Twojej miłości, która otacza mnie jak opiekuńczy uścisk. Panie, wiem, że to nie jest czas na rozwiązywanie problemów, ani na dźwiganie niepotrzebnych ciężarów, ale na oddanie się Tobie i odpoczynek w Twoim pokoju. Dziękuję Ci, Panie, za każde błogosławieństwo, którym mnie dzisiaj obdarzyłeś. Dziękuję za zdrowie, które mi dałeś, za miłość mojej rodziny i przyjaciół oraz za możliwości, które dałeś mi do wzrostu i nauki. Dziękuję za każdą chwilę, którą pozwoliłeś mi przeżyć, za każdą lekcję, którą otrzymałem i za każdy krok, który pomogłeś mi uczynić. Dziękuję Ci również za to, że zawsze jesteś blisko mnie, nawet jeśli czasami nie potrafię w pełni dostrzec ani zrozumieć Twojego dzieła w moim życiu. Z sercem pełnym wiary kładę się tej nocy, ufając, że w Twojej boskiej obecności wszystko znajduje swoje miejsce. Mój umysł, który przez cały dzień był pełen myśli i trosk, teraz uspokaja się pod Twoim kochającym spojrzeniem. Z każdym oddechem czuję, że zbliżam się do Twojego wewnętrznego pokoju. Pomóż mi uwolnić wszystko, co mnie dręczy, abym mógł całkowicie odpocząć i obudzić się jutro odnowiony na ciele i duszy. Oddaję Ci moje troski, moje lęki, moje radości i moje smutki, wiedząc, że Ty w swojej nieskończonej dobroci weźmiesz je i przemienisz w coś, co przybliży mnie do Twojego boskiego zamysłu. Otwieram swoje serce na Twojego Ducha Świętego, prosząc, aby udzielił mi głębszego zrozumienia Twojej miłości i umocnił moją wiarę. Niech podczas snu Twoja mądrość prowadzi mnie i napełnia światłem, które rozprasza wszelką ciemność. Pozwól mi odczuć Twoją obecność w każdym zakątku mojego jestestwa, pamiętając, że chociaż moje ciało odpoczywa, mój duch jest zawsze w komunii z Tobą. Niech moje serce bije w rytmie Twojej miłości, niech moje myśli płyną spokojnie i niech każda emocja w swojej pełni będzie przeżywana bez osądu i oporu. Pomóż mi dostrzec cel w każdym doświadczeniu, rozpoznać Twoją rękę w każdym kroku i pozwolić, aby każda z moich myśli i emocji przepływała przeze mnie jak woda spokojnej rzeki. Panie, w tej chwili odpoczynku powierzam się Tobie z całkowitym zaufaniem, wiedząc, że Twoja miłość zawsze mnie otacza i że Twoja obecność jest najbezpieczniejszym schronieniem. Daj mi siłę, aby stawić czoła jutrzejszemu dniu z mądrością, pokorą i wdzięcznością.
Spraw, aby moje życie stało się odbiciem Twojej dobroci, tak jak życie Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który pokazał nam drogę pokory, miłości i pokoju. Niech po przebudzeniu wstanę z wdzięcznym sercem, gotowy podążać za Twoją wolą i żyć z pewnością, że wszystko, co mi się przydarza, ma boski cel. W tym odpoczynku pomóż mi zrozumieć, że pokój to nie tylko brak trudności, ale pełna akceptacja Twojej woli, ufając, że w każdej chwili kierujesz moimi krokami ku temu, co dla mnie najlepsze. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją nieskończoną dobroć, za spokój, który ofiarujesz mi tej nocy i za miłość, którą dajesz mi każdego dnia. Powierzamy Ci nasze życie i nasz odpoczynek, ponieważ w Tobie znajdujemy prawdziwy pokój. Umiłowany i miłosierny Boże, padam przed Tobą tej nocy z sercem pełnym pokory i wdzięczności. Na koniec tego dnia oddaję wszystko, czym jestem i wszystko, co mam, w Twoje święte ręce. Ufam w pełni Twojej nieskończonej dobroci i Twojej zdolności do prowadzenia mnie drogą pokoju i pomyślności. Panie, w tej chwili spokoju proszę Cię, abyś zesłał swojego Ducha Świętego, aby zamieszkał w moim jestestwie. Pomóż mi poczuć Twoją bliską obecność, tak realną i stałą, aby każda część mojego ciała mogła odpocząć pod Twoją kochającą opieką. W Tobie, jako Twoje dzieci, znajdujemy pocieszenie i ochronę, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Moja dusza czuje się bezpieczna w Twoim uścisku, a w Twojej nieskończonej mądrości oddaję się pokojowi, który tylko Ty możesz ofiarować. Dziękuję Ci, Panie, za błogosławieństwa tego dnia. Dziękuję za życie, za zdrowie, które mi dałeś, za obecność mojej rodziny, moich przyjaciół i za wszystkie małe rzeczy, które przypominają mi o Twojej miłości. Każda chwila radości, każde wyzwanie, z którym się zmierzyłem, wszystko było okazją, aby zbliżyć się do Ciebie. Chociaż nie zawsze to rozumiem, wiem, że wszystko ma cel pod Twoją boską wolą. Dziś, idąc odpocząć, czuję wdzięczność za wszystko, co dla mnie uczyniłeś. W tej chwili, zamykając oczy, poddaję się Tobie, wiedząc, że w odpoczynku dajesz mi siłę na następny dzień. Proszę Cię, Panie, abyś obdarzył mnie pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pokojem, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, ale od pewności, że w Tobie wszystko jest w porządku.
Abym mógł odpoczywać z pewnością, że nie ma się czego bać, ponieważ Ty jesteś z nami, zawsze. Moje serce jest gotowe przyjąć Twoją wolę. Rozumiem, że pokój nie oznacza braku prób, ale głęboką akceptację, że każda chwila, każda okoliczność jest prowadzona przez Twoją kochającą rękę. Odpoczywając tej nocy, wiem, że moja dusza się odnawia, że Ty, Panie, nadal działasz we mnie, prowadząc mnie ku mądrości i wewnętrznemu pokojowi. Z każdym oddechem czuję, że przybliżasz mnie do swojej prawdy. Pozwalam sobie odpoczywać w świadomości, że chociaż moje ciało regeneruje się tej nocy, mój duch jest nadal odnawiany przez Twoją miłość. Mój umysł, czasami pełen niepokoju i zmartwień, uspokaja się w Twojej obecności. Dziękuję, że dajesz mi spokój, abym mógł odpuścić wszystko, co nie pozwala mi odpocząć w Tobie. Pomóż mi, Panie, puścić moje lęki i niepokoje, całkowicie zaufać Twojemu doskonałemu planowi dla mnie. Niech ta noc stanie się świętym czasem uzdrowienia i duchowej odnowy, gdzie moja dusza może zostać odrestaurowana i wzmocniona, aby stawić czoła temu, co przyniesie następny dzień. Ufając Twojej miłości, składam przed Tobą moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkich, którzy są bliscy mojemu sercu. Proszę Cię, abyś otoczył ich swoją miłością i ochroną tej nocy, abyś czuwał nad nimi podczas ich odpoczynku, aby czuli Twoją żywą i pocieszającą obecność w każdej chwili. Niech każdy z nas doświadczy Twojego pokoju, tego pokoju, który tylko Ty możesz dać, i obudzi się odnowiony w Twojej łasce. Ofiaruję Ci tę modlitwę, Panie, z pokorą i wdzięcznością, wiedząc, że wszystko, czym jestem i wszystko, co mam, pochodzi od Ciebie. Niech moje życie będzie odbiciem Twojej miłości i Twojej woli, i niech każdy krok, który zrobię jutro i zawsze, będzie prowadzony przez Twoją mądrość. W tej chwili poddaję się Tobie, umiłowany Boże, i dziękuję Ci za pokój, który mi dałeś. Niech mój odpoczynek tej nocy będzie regenerujący i abym po przebudzeniu mógł poczuć się odnowiony, pełen energii, miłości i wiary w Ciebie. Amen. Dziękuję za poświęcenie swojego cennego czasu na dołączenie do tej pełnej znaczenia chwili modlitwy. Mam nadzieję, że te słowa i modlitwy przyniosły Ci pokój i zaufanie do nieskończonej miłości Boga. Jeśli uznałeś ten film za przydatny, nie zapomnij dać lajka, podzielić się nim ze swoimi bliskimi i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić przyszłych znaczących treści. Niech Bóg Cię błogosławi i zawsze strzeże w pokoju w swoich ramionach.